Działa ci serwer? A kumasz, na tym serwerku jest tego e, Super V I P Z.
Działa, działa! Działa, bić, taka drop?
No, no, tego Mega Drop, no. Ogólnie jak masz na imię? Przypomnij, bo zapomniałem.
Adam!
A, dobra, to mówiłem Adam, dobrze wkładam, tak?
No.
A ja mam na imię Paweł. Dobra, tepa, tepaj się do mnie.
Pozdrawiam, Paweł. O kurwa!
Nie pytaj się, czemu mam nick Benek, bo kolega mam grubego Benka.
Wy pedałami jesteście?
Co?
Pedałami jesteście?
Nie, ale on dziwny, jakiś ciepły jest. Nic go nie kumam w ogóle.
Co oni wysyłali?
No on do mnie jakieś dziwne ruchy wykonuje zawsze w moją stronę, albo jak idę, idę, idę za nim, nagle zatrzymuje się i nagle schyla się po coś, żebym się na niego nabił. Nie rozumiem go całkowicie.
Nie, on cię chce dupę walić.
No, chwali się nią cały czas.
Cię chce walić, no potem...
Dobra, tepam ciebie, T P accept. Ej, nie tepasz mi, czekaj, napisałem siusiak na czacie.
Proszę to!
No weź sobie kita, masz, masz kita darmowego, za darmo itemki.
Co mam dać?
E, tego, super V I P a sobie weź. Ej.
Nie kozakuj teraz, bo ci, bo, bo ci damy.
O, przepraszam.
Ej, ty youtuberem jesteś. Ty oszust.
Nie jestem youtuberem, nie bij mnie, nie wolno. Adam, uspokój się.
Żartowałem, no chodź, wiemy to.
Się bałem już. Dobra, chodź, robimy dalej bazę. Ej, tu wokół nas jakiś gracz może być, się boję tego. Ej, masz jaki kolor włosów? Przypomnij mi.
Budzi... Czerwony.
A ty, czyli ty rudy jesteś?
Tak.
Ej, zawsze chciałem mieć rudego kumpla.
Masz problem do rudego celu? Bo ci wie.
Ej, ale nie mów tak do mnie, ja na głośnikach teraz jestem.
No, przepraszam.
Jestem na głośnikach teraz i nie chcę, żeby mama tego usłyszała, bo w kuchni teraz jest i robi kolację.
Dobra, dobra.
Ogólnie, a jaki masz rozmiar buta?
pięćdziesiąt dwa.
Jak ty masz taką wielką stopę? Bo ty masz chyba jakieś dziwne odciski takie wywalone w kosmos. A masz duże jedynki?
Tak.
To będziesz wtedy, będę mówić na ciebie Bugs, dobra?
Nie.
Nie mów tak, uspokój się! Nie bądź taki fuj, nie bijemy się.
Weź mnie nie wyzywaj.
Nie wyzywam cię, to jest ksywa tylko twoja nowa już. Jesteś Bugs.
Ci krzywę dam.
No ale ej, nie przeklinaj, bo za chwilę mama by... To szpuka nawet.
Matka! Chodź ty kurwa.
Ale nie rób serio, bo wejdzie mi do pokoju, ja tego bym nie chciał.
Daj mi ją.
Ale ja nie dam ci, ona teraz robi kolację mi i tacie.
Daj mi ją.
No nie dam, ona teraz czas wpędza.
Daj mi.
Nie zabijesz mnie.
Daj mi ją.
Nie masz psychy mnie zabić. Nie zrobisz tego, zbyt bardzo mnie lubisz. Dobra, musimy tu zrobić jakiś fajny pokój, czekaj. O ty koksa, ta? O ty mały fighterze z pasją, ta?
Oj!
Pa, i ca prank bro, dubielet. Pa, zrobiłem ci śmigus dyngus, schowałem cię, <laughs> Nie bij mnie.
O!
Czemu taki jesteś i mnie bijesz? Ja chciałem na serwerze sojuszu dostać. Ty, chcesz się bić, tak? Dobra. Chciałeś, to już masz. Jesteś trupem. Ja tak z tobą się nie bawię. Pierw mówisz, że mam tatę zawołać, czy tam mamę, bo robi kolację. Traci ona teraz czas, bo zawołałem ją.
Dobra, stój!
Ta, sojusz? Na początku cię wyzy wyzywasz mnie od swe innych dupereli.
Stój, stój, dobra, stój.
Obiecujesz, że sojusz?
Tak, obiecuję.
No dobra, no ja myślę. I już nie ma zmiłuj, jesteś Bugs, królik Bugs, więc nie muruj się nawet i chodź tutaj za mną, bo ja cię znajdę. I nie nagrywaj żadnych pranków jak dubiel, że mnie klepiesz, bo ja wiem, jak takie pranki wyglądają mniej więcej. Ale czemu ogólnie chciałeś mnie zabić? Ej no.
Bo, no bo, no bo ja się boję.
A czego się boisz?
Nie zabiję, to kurwa mi da.
A ty chciałeś właśnie mnie zabić.
Ale Chyba biją.
A biją cię w szkole?
Biją.
A byłeś z tą nauczycielki?
Co?
A byłeś z tym z nauczycieli, czy nie?
Nie.
Ej, ogólnie chęci sytuację w mojej szkole. Raz miałem taką sytuację, czekaj, sorry. Miałem raz taką sytuację w szkole, co nie?
No.
Eee, że miałem toaletę, wiesz, miałem tak zwaną dwójkę i chciało mi się taką kupę. Miałem wtedy chyba sraczkę, jak pamiętam, bo zjadłem zbyt dużo bigosu z mamą. Nie kładź tego D N T, to w rękach dzieci to nie jest dobre. No patrz, miałem wtedy taką straszną kupę, nie?
No.
No idę sobie do toalety, myślę, że będzie spoko, nikogo nie ma. Wchodzę sobie do toalety, otwieram kabinę, a tam cała kabina obsmarowana w kupie, jakieś wyzwiska były na mnie.
Co zrobili?
Ale nie wiem, wzięli kupa, nie? Cześć, uderzę cię, bo mam taki odruch czasami, taki tik nerwowy, kurde. No, ty nie bij mnie.
Debilu, bo nie mogę otworzyć.
A co tam masz fajnego? Ej, też nie mogę. Zepsułeś to!
E, uważasz.
Jak będę czasami przeklinał, to przepraszam, które tam mam. Kurde, ale staram się to ograniczyć. Jak można nama- namalować kupą jakieś dziwne znaki na kogoś? To ja pre...
Nie wiem, może cię, może cię w dupę walić.
Nie mów tak, ej! Mam kolegę geja i lubię gejów. A jesteś gejem?
Pierdolaj, ty jesteś gejem.
Ty, jak się do mnie odzywasz? Wyobraź sobie takiego rudego Chińczyka Żyda, który ma metr dwadzieścia i ma szpilki. Wyobraziłeś sobie?
Tak.
I kogo ci on przypomina?
Ciebie.
Ej, ty, co mnie bijesz? Nie bij mnie. Pewny jesteś, ta? Chcesz się lać? Tak, chcesz się lać, widzę, ta? O, ty mała gnido, ta, tak się bawi ze mną. No to dobra, zobaczymy dzisiaj. Mam talent, jak będziesz śpiewał, jak ci tym mie- miecz wsadzę głęboko w tyłek. Tak się ze mną bawisz, ta? Taki z ciebie fighter z pasji, ta? Chcesz się lać ze mną? Zostaw to D N T, nie kładź go nawet, nie próbuj. No tak, chcesz mi o tutaj zrobić, to już od samego początku. Odłóż to, nie wysadzasz tego, odłóż to. Mam nadzieję, że Jasiek to z twojej strony, o, o ty pranka chcesz zrobić na mnie.
Kurwa! Nie!
No czemu to robisz? Koksa zjedz.
To powiedz mi zostaw, to ty mnie bijesz.
No ty mnie bijesz, ty bazę wysadziłeś, zjedz koksa. No jedz! Jesz tego koksa?
Zostaw, ja mam dwa H P.
No to zjedz koksa, zjedz tego koksa. No i dalej bitka nam też będzie, widzisz, jesteś dobrym.
Czekaj, się ubiorę, ubiorę się.
Ubieraj się, no, patrzę. Spójrz na mnie, nie? No, masz na mnie spojrzeć, a nie bijesz mnie. Powtórz to. A chcesz się powyzy- chcesz się powyzywać, tak? Śmierdzi z ust makrelą. Ma masz trzy nogi, jesteś jak homunculus. I gdzie ty uciekasz? Spójrz na mnie, powiedziałem.
Patrzę, patrzę.
No, patrz, nie bij mnie wtedy, stop garda. No, dam ci koksa, nie będziesz mówił nic, okej? Znaczy już patrzą na mnie. Patrz, spójrz na mnie i powiedz, jestem Adam. Stój.
Jestem Adam.
Powiedz, jestem Adam.
Jestem Adam.
Mam metr dwadzieścia.
Mam metr siedemdziesiąt.
Jestem rudy.
Jestem blond.
I lubię chłopców.
I walę cię w dupę.
O, ty tak się bawi ze mną? Dobra, niech ci będzie. Nie ma zmiłuj. Za chwilę padniesz, ja obstawiam. A, miałem ci koksa dać, proszę, masz koksa. A, co powiedziałeś do mnie w tej chwili? Dobra, nie. Ja ciebie nie rozumiem. Wyzywasz, no, gejów, ogólnie homoseksualistów i tym podobne, a sam mówisz mi, że będziesz pakował mnie w tyłek. Czuję się normalnie, jakbym rozmawiał z Vesacim, czy inną podobną osobą. Serio. Najbardziej taką osobą, która tak zachowuje się, to jest Vesaczi albo Kławku, którą znam.
No ej, stop, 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 stop.
No, co chcesz, no?
Pogadajmy, pogadajmy.
No, o czym chcesz rozmawiać teraz? No mów!
Pogadajmy, stop, stop.
No, no mów, no!
To mnie nie...
No nie biję cię, mów.
Nie bijemy się już serio.
Dobra, nie, już nie ma zmiłuj. Dobra, i tej chwili...
No, tak, jesteś pewny swoich słów, tak? Chcesz ze mną się lać? Dobra, już aktualnie masz dedówę, ziomek. No, weź te T N T sobie zapakuj prosto w odbytnicę, odpal i zobaczymy, na ile części tobie się teraz to rozsadzi. No i nie uciekaj przede mną, jesteś skończony już. A wiesz, że mam twój numer do twoich rodziców i zadzwonię do nich? Tak się bawi ze mną, ta? Tak.
Ale
Taki mądry byłeś, wyzywając mnie, tak? No, dobra. Ja lecę montować film, mordo.
O, lec, frajerze.
User disconnected from your channel.
No. <laughs> Dobra ludzie, to było na tyle z tego jakby oszusta. Dopiero to się uczę nagrywać oszusty, ale trafiłem na twardego zawodnika, który mnie wyzywał. Życzę wam e, miłego dzionka, wieczoru, kiedy to oglądacie, więc trzymajcie się, cześć i pa. Piszcie tam u góry w ankiecie macie, o której godzinie chcieli, żebym filmy wstawiał i hej, pa, pa.